Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w drogowskazach na, na lipiec. Mam tyle kart, jak już pokazałam Wam, bo zrobiłam playlistę dodatkową na drogowskazy. W zasadzie taki kierunkowskaz, gdzie, w którym momencie trzeba skręcić, <laughs> tak, w cudzysłowie. To jest bardzo specyficzny czas i będzie on się charakteryzował, tak się zastanawiałam, ponieważ tyle opcji jest. Opowiedziałam już w tych filmikach mało pozornych, jeszcze jeden powinnam upublicznić. Tylko troszkę się obawiałam, bo nie do końca opowiedziałam o tym, co jest i co będzie tak jakby najważniejsze w taki sposób, jak chciałam, tak, opowiedzieć o tym. Będzie dużo przerabiało się żeńskiej energii, dlatego że teraz jesteśmy w Królowej Kielichowej wszyscy, tak? Doświadczamy opieki, opiekuńczości. Jeśli ktoś potrzebuje tej wiedzy, to tutaj w różnych czytaniach można ją znaleźć. Opowiadam w nich wszędzie chyba troszeczkę, po troszeczku. I to wszystko będzie nas prowadziło do... Przez, przeprowadzało nas przez pewne meandry, etapy tego wszystkiego, co jest związane z opieką, z opiekuńczością. Do tej pory mieliśmy to, co najważniejsze, czyli nasze oczekiwanie. My szukamy ciągle, gdzie się sobie przypomnieć sobie, gdzie się gdzieś położyć, gdzie y, odpocząć w tym klimacie takiego poczucia bezpieczeństwa ogromnego. Tam, gdzie jest wasze, tam, gdzie się czegoś nauczyliście, y, przyzwyczailiście się, tam, gdzie wszystko wasze ciało ułożone też w jakiś y, przytulone do, do kogoś, do, do czegoś, bo to jest bardzo ważne, bo czasami może jakąś maskotkę macie z dzieciństwa, mimo że jesteście tak zwanie starzy, już jesteśmy tak zwanie. To jest wszystko to, co jest dla nas tutaj bardzo, bardzo ważne. Słuchajcie, ja nie wiem, czy mi jest gorąco, czy mi jest zimno, dlatego że u mnie jest jedenaście stopni, jest sobota, a mimo wszystko okno mam otwarte, bo się tutaj wieszczy. Jest sobota, to jest dzień, kiedy ja to nagrywam, przynajmniej rozpoczynam. Jak zawsze przy pierwszym znaku jest taki rutynowy wstęp. Nie wiem, może powinnam go oddzielać. Nie chciałam go też za bardzo rozciągać. W tym czasie mamy teraz, ewidentnie obserwując już tę końcówkę czerwca, idąc ten lipiec, tak myślałam, kurczę, co to będzie za energia? W ogóle jakby nie było widać, nie było czuć. A no właśnie zastanawiałam się, ym, dlaczego. Dlatego, że ja jej nie odczuwam za bardzo. Czyli będę ją odczuwała w inny sposób, ale zauważyłam, że ta energia, która teraz będzie doświadczaniem bardzo mocnym takim, wyrazistym, jest energią, kochani moi, mm, Wszystkiego, co nas znieczula, wszystkiego, co nam dodaje odwagi, wszystkiego, jest, będzie miesiąc niedomówień różnego rodzaju, na różne tematy, w różnych kontekstach, ale to są podstawowe energie. Oczywiście, jeżeli ma, czujemy, że ktoś nie, nie mówi wszystkiego, nie domawia, to jest wszystkie te wszystkie, wiecie, e, kiedy chcemy coś komuś podać, a zwłaszcza na przykład dziecku i wtedy, albo zwierzątku, leki jakieś, tak? No to trzeba zakombinować albo znaleźć sposób, żeby to podać, bo to dzieje się dla jego dobra. I mam wrażenie, że sfera duchowa będzie tak z nami trochę, no nie chcę użyć słowa, walczyła. Niemniej jednak troszeczkę w taki sposób nas tutaj układała. Tak jak w tej y, karcie, o której mówiłam tutaj, tak? Y, wszystkie czytania będą się odnosiły do tego. Może zrobię od, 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 od oddzielną opcję. I tutaj to była siódemeczka buławowa, słuchajcie, tarotowa. Bardzo pięknie pokazywała tę energię, którą będą, które będą się działy w nas, do nas, przy nas, przez... One będą się działy długo, bardzo długo. Natomiast tak jakby mam wrażenie, że w każdym miesiącu coś wokoło nich będzie się działo, będzie jakiś dodatek, jakby podbijającą tą energię kolektywną, która będzie nam ewidentnie tak jakby bardzo mocno pomagała. Czasami są takie miesiące, kiedy ta energia właśnie wsparcia duchowego, a jej jest teraz tak dużo, że ja przez wiele lat zawsze wyciągałam taką kartę podpowiedź od duszy, taką kartę, wiecie, w energii jakby takiej pomocniczej. No i generalnie okazuje się, że od jakiegoś czasu w ogóle myślę sobie, Boże, ten świat dzisiaj tak ludziom pomaga, że nie ma sensu w ogóle um, szukania, układania dodatkowego pocieszacza, kiedy my mamy się po prostu skupić tylko i wyłącznie na tym, tak, żeby działać i sprawdzić te mechanizmy, które podsuwają wszystko to, no i gdzieś przełożyłam, yy, przykładają wszystko to, widocznie mam nie wyciągać teraz, yy, wszystko to, co jest związane z yy, naszymi aktywnościami, z tym ruchem do przodu, z tak, w takich sytuacjach, w których mówi się, że tutaj nic innego nie da się zrobić. O. I wyciągnijmy kartę w ogóle tutaj stąd po prostu w ogóle na lipiec, tak? Jeszcze dla wszystkich po prostu. Ta energia, która będzie nas determinować, tak? To jest to, o co będziemy tak zwanie walczyć, za czym będziemy podążać, czy chcemy, czy nie, bo to jest taki ogólny, kolektywny cel, w którym my jesteśmy tak jakby poza sobą, czy jako kolektyw, jakby prowadzeni, układani właśnie ku nowemu życiu, ku nowej drodze. Lipiec. I to jest dziewiątka kielichów. Czyli właśnie wszystko to troszkę taka beztroska, ale beztroska układana bardzo wieloma różnymi zasadami. Ona jest tutaj bardzo mocno podobna do y, dziewiątki monetowej, tak? Y, natomiast tutaj Ta dziewiątka kielichowa, no bo jak wszystkie dziewiątki ma pewien aspekt, ona mówi o ułożeniu się w pewnym kolektywie, o zebraniu wszystkiego do kupy w różnych kontekstach, tak, życiowych, o wytworzeniu wszystkiego tego, co jest jednolitą energią, o umiejętności zorganizowania się pewnego, no bo towarzystwo to razem, mamy też o co zawalczyć, mamy jakiś cel, pojawiają się liderzy, no i tutaj będziemy przerabiać wszystko to, co jest związane z jakimiś autorytetami, albo raczej z tym, kto chce poprowadzić innych. Jak wiecie, że w każdej grupie, w każdym kolektywie znajduje się ten, o proszę bardzo, no właśnie, ten, kto, kto zawsze chce prowadzić tak jakby tych innych, bo jest po prostu potrzebny i czasami różnie to nam wychodzi. Ta dziewiątka kielichowa czasami mówi, zbiorę wszystko i wybiorę coś, tak? O, żeby spojrzeć tak jakby na coś, co jest tak jakby ułożone. To jest ta energia, kiedy my też będziemy musieli jakby dość szybko się decydować, ale pamiętajcie, że to jest ta siódemka buław stąd, z tej talii, która mówi, że my musimy przez coś przejść, musimy czegoś dokonać sami, bo nikt za nas tego nie zrobi. I energie czerwcowe bardzo mocno, ja w nich mówiłam, że gdzieś do jesieni będziemy ogólnie przerabiać, ale nadal po troszku jest to przez to, że ktoś nam nie chce pomóc, nie chce coś zrobić, tak? No to różne animozje też się pokazują, tak? Właśnie po to, żeby chcemy i wymagamy jako dorośli ludzie czegoś od innych dorosłych ludzi, tak? Coś, co powinniśmy zrobić sami, tak? To, czymś powinniśmy się zrobić sami, czym powinniśmy się zająć sami, gdzie powinniśmy odnaleźć swój własny rozum, tak? I wszystko to, co jest związane z pewnymi no, zachowaniami, gdzie do jakiej grupy trzeba dołączyć, gdzie my się nadajemy, kim my jesteśmy, żeby tej grupie pomóc najwięcej, albo też gdzie zostaniemy, gdzie zostajemy przydzielani, tak? I co do nas jest jakby też przydzielane. Wszystko to, co jest związane z... Ojejku, dopowiem później, tak? Także to jest ten przewodnik dla nas wszystkich, ale zobaczmy może jeszcze tą energię plusową, tak? Król buławowy. To jest też taka gotowość. Zobaczcie, to jest umiejętność, jak on pięknie wygląda, spakowany na jakąś okoliczność. Jest tu plecak i on jest gotowy. Ma specyf- specjalne buty. Mam nadzieję, że ładnie kartę sfokusowało, bo nagrałam wam film o kartach do drogowskazów i się okazało, że tam w ogóle aparat nie fokusuje. Nie wiem z jakiego powodu. Za dużo różnych innych rzeczy kręciłam. Dlatego one tak wyostrzają te karty i tak już teraz nauczyłam się, że i zapamiętują te funkcje, których najczęściej się używa. A ja po prostu chyba za słabe okulary miałam te swoje. Nawet chciałam myśleć, że wywalę ten filmik, ale myślę nie, niech zostanie, niech ta playlista będzie.
I to jest właśnie ta energia dominująca, właśnie tej gotowości. Niby jesteśmy, jest fajnie, ale tutaj będzie potrzebna pewnego rodzaju płynność. Opozycja do tego to jest szósteczka buławowa odwrócona. Czyli wszystko to, co się dzieje w obrębie tego, co my uważamy za jakiś po prostu jakby sukces, do czego jesteśmy potrzebni, przydzieleni. To jest szóstka buław, to jest, to jest energia bardzo kontrowersyjna. Tutaj w tym odwróceniu będzie bardzo dużo poruszania ego, kiedy my czekamy na coś, bo no, to jest ważne, na pewno do nas z tym przyjdą, tak? A to się okazuje, że wybiera się kogoś innego, że ktoś inny jest. I czasami pamiętajcie, to są też takie energie um, troszkę zazdrości. One są też obecne w siódemce buław, tak? Um, która to y, mówi, że y, my chcemy wybrać, chcemy ułożyć się w czymś, co nieznane, co piękne, co układa nas właśnie w tym kierunku bardzo y, cudownych doświadczeń, przygody też, tak? Pewnej też odpowiedzialności. Natomiast to jest też ta energia, że jak się nam powie, gdzie mamy iść, co i jakie niebezpieczeństwa przed nami, to my automatycznie się wycofujemy, prawda? Automatycznie już jest trudniej, albo wręcz z czym mamy się zmierzyć, albo z czym na pewno się zmierzymy tam. Czym prostsza i bardziej na planie takim rzeczywistym sytuacja, tym bardziej już troszkę nasze chęci tak odpadają, odchodzą, wręcz wymigujemy się, odchodzimy, odwracamy się, uciekamy. Albo tak jak nauczyciel kiedyś w szkole na lekcji za czymś byli ci pilni, życie mówi nie i ten nauczyciel mówi nie i tak wyszukuje tego kogoś, kto widać, że ucieka wzrokiem na przykład, tak, czy czymś tam się zajmuje, żeby nauczyciel no, nie powiedział, to ty chodź do tej tablicy przysłowiowej, czy masz zrobić tak jakby to zadanie, albo szukam chętnych w zadaniu, który nigdy nie ma, na który wiadomo, że chętnych nie będzie, ale co wtedy się pojawiają? Ci, co chcą, albo jak ci, co chcą, są na tyle mądrzy, że mówią nie, nie, tego to nie i w tych okolicznościach nie, no to zawsze znajdzie się w tym środowisku ktoś, taka osobowość, myślę, że to jest archetypiczne w ogóle, gdzie znajdzie się ten, któremu jest głupio, że nikt się nie zgłasza i on nieważne, czy on ma siły, czy nie, czy tylko ma pewną wrażliwość. I tutaj znowu kłania nam się film, o, y, który chyba będę musiała nakręcić na ten kanał, mówiący o starych duszach ze słabszym ciałem. Czyli jest, bo tak jakby liczy na ten swój potencjał, ten potencjał duchowy, że ktoś powinien, skoro nikt, no to ja się zgłoszę, jest przeogromny. To są teraz te właśnie archetypy, które będą w bardzo dużo y, sposób tak zwanie y, aktywne. To są też bardzo y, specyficzne energie, które i wszystko to wokół nich, co mówi o tym, że kiedy my właśnie czegoś nie wiemy, to szybciej przejdziemy, podejmiemy jakieś wyzwanie, wyzwanie, a jeżeli ktoś chce albo nie chce i na tym tle, czy jak sobie coś ktoś wyobraża, będzie masa różnych nieporozumień, tak? Bo to też się dotyczy wzajemnych tak zwanie relacji. Przez to dołożyłam będzie do mm, mądrości Osho, albo też mądrości, nie wiem jak nazwę ten rozkład, będzie to tylko, ale nie będą być może karty Osho, czy może jakiś inny rozkład, dołożę dodatkowe karty teraz, czy przemieszam, może dobry znak po prostu przełożę, z czym ludzie do nas przychodzą, tak zwanie z tym pozytywnym i z tym nie do końca fajnym pozytywnym, tak? Bo to będzie bardzo ważne teraz, żeby to umieć to jakby rozpoznać, czy mieć przynajmniej jakieś wskazówki właśnie do, do tego, że o, co, no to będzie ok, a to to absolut, absolutnie nie. Gdzie każdy musi się poruszać we własnych warunkach, z własnym rozumem, umiejąc korzystać ze wzorów, tak? Życia, żeby umieć po prostu podstawić swoją sytuację. Tak jak na maturze z matematyki, prawda? Cóż chciałoby się tutaj powiedzieć jeszcze, jeśli chodzi o tą kolektywną energię. Myślę, że bardzo dużo będzie się działo, bardzo dużo, ponieważ ona będzie znowu nie to związana z tym wszystkim, co się wydarzyło w czerwcu, w maju, w kwietniu, tak? O, poprosimy w takim razie jakąś wskazówkę. Król mieczowy. Król mieczowy, kochani moi, to wszystko to, co będzie działało, co będzie nakładało na nas pewne energie, które mówią tak, poruszasz się jak przysłowiowa rata w kredycie, wszystko i trzeba trzymać się zasad, zero szaleństwa, tak? Ale dla niektórych, dla wielu z was, bo z różnej strony, może na ukos będzie, tak? W niektórych sytuacjach poruszasz się tak schematycznie, już tak z takimi założeniami, że aż niedobrze się robi, tak? A w niektórych po prostu hulaj dusza piekła nie ma, tak? I na plusie, i na minusie. I tutaj będzie trzeba umieć wypośrodkować się, jak zwykle w każdej energii, na jej różne sposoby pewnych sytuacji, w jakich żyjemy. Będziemy musieli się jakby ułożyć, porozpoznać, ale każdy w osobistej przestrzeni własnych y, możliwości, tej własnej działki jakby, tak? Życiowej. A jednocześnie pewne rzeczy trzeba będzie do wszystkich w jakiś tam sposób to ułożyć. To są te energie, które mm, potrzebować będą przez cały lipiec i myślę, że sierpień, aż do zmiany roku numerologicznego we wrześniu, będzie potrzebować poznać swój własny potencjał, tak? Poznać swoje własne jakby tak jakby możliwości, albo inaczej, zakochać się w nich i poznawać cały czas. Ja zawsze mówię i mam takie powiedzenie, że na świecie nie ma braków, że Pan Bóg na pewno się nie pomylił, stwarzając tego kleszcza przysłowiowego, tak, czy stwarzając to, co końca, czego my nie rozumiemy, do czego to może służyć tutaj na ziemi dla nas. A jednocześnie jest. Bardzo dużo też dzieje się w obrębie tego wszystkiego i o tym nagrałam film. E, nagrałam też temat, tylko nie, nie ułożyłam go i nie chciałam, żeby został źle zrozumiany, bo tu dużo jednak kobiet jest, tak? Jeżeli chodzi o to wszystko, co się dzieje w ogóle z Jowiszem. I już gdzieś po troszku, troszkę wam mówiłam, chyba w Luźnych Gadkach dwa, beztroskich, gdzie widać już, że my mamy do poznania wszystko to i na naszą Ziemię będzie mocno na nas oddziaływało i to jest pierwszy krok, to wszystko, co się dzieje w ogóle z Jowiszem. I jeszcze z parę różnych takich planet, tak? Myślę, że intuicyjnie Jola w to weszła, tak? Że ona tak zwanie mówi, że ta planeta, teraz ta planeta i troszeczkę o tych planetach. I teraz to, co z planetami jest związane, będzie bardzo ważne, bo na, nie tylko na Ziemi tak dużo się zmienia. Jeżeli się my jesteśmy jak naczynia połączone, jeśli się zmienia w obrębie Ziemi, zmienia się klimat, to, tamto, trochę jest to w dużej mierze naciągnięcie w niedobrym kierunku, ponieważ bardziej zawsze mówię tak, to wszystko jest po to, żebyśmy my jako ludzie, zawsze chytrzy też się znajdą, że jak z tym zakombinować i zarobić. Niemniej jednak te wszystkie zmiany, które idą na Ziemi, Ziemia już na pewno to zna, jest tak stara i na pewno też ma tą możliwość, żeby ona sama chciała i pozwolić jej się wyregulować. I, i bo będziemy mieli jakieś tam skutki, a po prostu ułożyć te skutki, pomóc ludziom, no to jak tutaj wam tą wyspę zalewa i już ona schodzi, bo takie jest teraz życie, to pomóżcie tym ludziom, tak, w sposób realny. Czyli może to oni powinni przejść w inną część świata, żeby tam zamieszkać, żeby inni ludzie, którzy psują to planetę, dać im zarobić, dać im się ułożyć, dać im środki, żeby mogli się um, żyć gdzieś indziej. Natomiast, bo cała reszta, inne operacje w tym kierunku są po prostu więcej szkody się niż pożytku. My nie robimy czegoś, no to robi inna część świata. Są to też takie energie, kochani moi, które mówią i opowiadają bardzo mocno o tym, co jest związane z <clears throat> tym nowym ułożeniem się w nowych właśnie warunkach i rozpoznanie swojego potencjału i rzeczywiście co ja mam z tym zrobić, więc generalnie ten pomocy chce, tamten nie chce, ten chce tylko taki, tamten siaki, owaki, ten potrzebuje masę nieporozumień na poziomie właśnie emocjonalnym. Znowu bardzo mocno przydadzą się nam te energie, o których mówiłam, że będą aktywne, czyli energia tarotowego wisielca i tarotowego eremity. One w inny sposób będą, inne jakby aspekty w nas budziły, być może te, które były już obecne z dwieście trzysta lat temu, tak? A teraz znowu powraca aspekt właśnie wisielca i eremity w tej opcji swojej bycie samemu, ale nie zawsze samemu, ale nie samotnemu. To, co powtarzam wam cały ten już rok właśnie o eremicie i wisielcu, to, tam, to jest bycie sami, bycie z tłumem, umiejętności zachowania swojej przestrzeni, swojego sakrum, tak, można by powiedzieć, po to, że czasami my musimy, bo decyzje są za nas podjęte. Teraz bardzo dużo za nas decyzji się podejmuje. Dwójka była odwrócona i ten aspekt minusowy jest bardzo mocno aktywny, nawet jeżeli on jest w plusie. Tak? To się okazuje, że ktoś za nas podejmuje jakieś decyzje, bo uważa, no z różnych powodów uważa, że wyście podjęli taką decyzję inni po prostu mają to w dupie, <laughs> tak? Przepraszam za ten kolokwializm, tak? I tyle.
I to jest właśnie, są te energie, z którymi każdy z nas w indywidualny sposób, jeszcze poza tym archetypem, w który się ułożymy jako znak zodiaku, ułożymy się jakoś, tak? O. To jest czas wejść i poznać nowe obszary też, tak? W których czasami jesteśmy uparci. Ja też jestem taka zaparta i pięćdziesiąt razy pomyślę, czy to moich zasad jakiś tam nie narusza, żeby w coś wejść albo w coś nie wchodzić, tak? Jest to też teraz ten czas, że pewne rzeczy musimy wyrzucić, posprzątać, jak ładniej słyszałam określenie piękne, tak? Ale też pewne rzeczy trzeba się już pozbyć, a pewne po prostu schować, odłożyć, tak zwanie, a to na potem, tak jak zapasy robimy w spiżarni, tak? Albo to jeszcze będzie dobre. Nie mówię o, słuchajcie, trzech rozmiarach spodni, <laughs> które trzyma się za worku, wiecie, zaciągniętym. I no bo jeszcze może, bo są bardzo dobre <laughs> jakości i może jeszcze kiedyś właśnie albo się schudnie, albo się poprawi, no co, co, co komu, tak? O. I czas już też nawet to przejrzeć, tak? I, i schować. Bo czasami bywa, że czegoś się pozbędziemy, no fajnie jest lżej, a czasami czegoś żałujemy. I wszystko teraz mamy zobaczyć, rozsegregować na to, co jeszcze nie wiemy, dlaczego chcemy, nie chcemy się po prostu jakby czegoś pozbyć. Mamy wątpliwości, to trzeba dzisiaj ten aspekt wziąć. Nie w zasadzie wyrzucam, zostawiam, wyrzucam sam, tylko to jeszcze pomyślę. Każdy z was powie, no ale to zawsze tak robię, robiłam. I mam wrażenie, że to będzie jeszcze coś innego. Mężczyźni będą mieli lżej, słuchajcie, w tym czasie, ponieważ oni te, większość przynajmniej, cholera, już teraz nie wiem, e, niektórzy mają w sobie te aspekty tej energii męskiej. W ogóle dzisiaj, słuchajcie, śniło mi się nad ranem, właśnie przypomniało mi się to teraz, wszystko to, co wynika też z energii yin-yang, czyli męskiej, żeńskiej, bo to będzie się doprowadzało jeszcze do tego, że te kulki w środku są takie te obecne, tak? Bardzo potężne energie będą teraz nas układały w pewną jedną rację życiową, do, y, sumującą jakby doświadczenia życiowe i, i, i które są obecne, czy chcemy, czy nie chcemy, i w yin, i w yang, czyli w męskiej i w żeńskiej, bo to już, to już chyba ten temat, y, chociaż pewnie są nowe osoby, gdzie mówiłam, że jest tak, nawet w kobiecie jest energia męska i czasami to ona jest tą energią dominującą i w mężczyźnie. W ludziach niebinarnych tam w ogóle jest jeszcze inaczej, bo to zaczął robić ktoś, kto zaczął jakby wykorzystywać te, te istotki i mimo, że one są w męskiej czy żeńskiej, to one zero-jedynkowo układają się na przykład w męskiej, a powinny ułożyć pewne aspekty, pewną płynność i wiele z nich ma duchowe wibracje, a wiele po prostu pobudza się z aktywności w dziedzinie, w opcji seksualnej. I to jest, to jest po prostu majstersztyk, który coś zrobiło ludziom, tak? Tą sferę życia, która wychodzi troszeczkę jakby z innego etapu, dlatego to będzie też w związkach i w relacjach się układały, tam gdzie ważna jest seksualność. No ale mówimy przecież tylko o miłości, o seksualności to nikt nie mówi, prawda? Bo to pasej, nie wypada i w ogóle, albo tylko o tym mówimy i o niczym więcej, tak? O. I <clears throat> To są te energie, które teraz będą się... I czym to jest? Właśnie tą pasją, tą soczystością, tą satysfakcją ze zrobienia czegoś, a w wysokich wibracjach, ale o tym jeszcze będziemy pewnie mówili, to jeszcze inaczej się układa dla nas. Dlatego my musimy teraz być i często będziemy sami pozostawieni tak zwanie w sytuacji, o, bo ktoś nie przyjdzie, bo ktoś czegoś nie... Ja już kiedyś były te energie bardzo obecne, ja wam o nich opowiadałam, czyli mówiłam o nich w kontekście tego, że być może nie Kowalski, a Nowak, tak? To takie były kiedyś przykładowe polskie nazwiska. Zawsze jako przykład to był Kowalski albo Nowak, tak? Więc weźmy, posłużmy się tym przykładem. Młodsi, jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, zapytajcie rodziców albo dziadków. No i my mamy się po prostu jakby ułożyć, hmm, że może nie ten Kowalski miał nam pomóc, tak? Mimo że on chciał albo nie chciał, może jemu tak wydłużyło się, nie ma, nie ma co się obrażać, bo to Nowak miał wam pomóc, albo w ogóle jeszcze ktoś inny. I zostajemy w sytuacji takiej, że no teraz kto i co? A może mamy to zrobić sami? I ja dzisiaj stawiam na tę energię, że mamy to zrobić sami. Aczkolwiek dzisiaj czytamy z energii drogowskazy, z energii tych, jak ja to mówię, e, troszeczkę zero-jedynkowych bardziej. I tu, ale tutaj mamy jednak kolory, także żegnam się z Wami w tym czytaniu malutkim, kolektywnym i przechodzimy, już wyciągamy znak, jaki za chwilę będziemy czytać i to będą już czytania, które będę chyba robiła przez kilka dni. Kłaniam się pięknie i zapraszam dalej.